Być może błędnie czytam między wierszami i być może słyszę tylko to, co chcę usłyszeć. I być może nie umiem inaczej. Ale choć nie umiem, to czytam i słyszę.
Jest to o iluzji, bezsensie życia. Im człowiek dłużej żyje, tym wie, jak to jest tak naprawdę wszystko jest względne i wszystko może być gówno warte i wszystko może być bardzo wiele warte. I tego nigdy nie jesteśmy w stanie ocenić, żyjąc.
Mało, że to, co jest gówno warte, czasem okazuje się, że było najbardziej warte.
Bardzo wiele, najbardziej warte. Tak, no właśnie, to jest ten bezsens.
To, co nam się wydawało, żeby jest gówno warte.
Miałem wrażenie, mistrzu Bogusławie, że szybko uciekłeś od dojmującego ciężaru własnych słów o iluzji i bezsensie życia, łagodząc je komentarzem o względnej wartości i bardziej jeszcze, że jednak może być wiele warte. By zakończyć rozwadniającą, bo filozoficzną refleksją. Wszak filozofować możemy o wszystkim i któż się tym przejmuje, że nie jesteśmy w stanie tego ocenić, dopóki żyjemy. Z szacunkiem pytam, czy wierzysz, że po śmierci będziemy w stanie? Odczułem jednak ten dojmujący ciężar pierwszych słów i potworny smutek w nich zawarty. Odczułem też Twą chęć ucieczki od bycia odebranym jako ewangelista tak smutnych prawd. Czyż takich prawd bowiem nie głoszą tylko życiowo przegrani? Czyż nie oczekujemy od Ciebie, że będziesz się uśmiechał do końca, że będziesz podkreślał wagę i wartość pojedynków, w których byłeś tak wiele razy zwycięzcą? Liczą się pozory w grze o pozorne nagrody. I wydaje się nam, że jeśli nawet doskonale wiemy, że to tylko gra, że rozumiemy jej iluzoryczną wartość, to pozostajemy wolni od skutków brania w niej udziału.
Tak jednak nie jest. Z każdym kolejnym parawanem, każdą kolejną maską, każdym kolejnym zwycięstwem w tej grze, każdą kolejną deklaracją, jak się z tych zwycięstw cieszymy, coraz mocniej wikłamy się w jej lepkie sidła. I coraz trudniej nam stawiać naprawdę ważne pytania. Coraz trudniej naprawdę szukać odpowiedzi. I coraz trudniej się przyznać, że ich naprawdę szukamy.